W dzisiejszym odcinku zgłębimy temat zdobień one stroke. Pokażemy sposób na perfekcyjne przygotowanie się do pracy i opowiemy, w jaki sposób prawidłowo używać farb akrylowych, by praca poszła gładko. Nie zabraknie oczywiście zdobień na trzech poziomach trudności. Dla każdego coś dobrego. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Adina Trojan.
Witam.
Będziemy rozmawiać na tematy nail art, ponieważ jest tutaj z nami mistrzyni świata nail art.
Tak jest, rok dwa tysiące osiemnasty i dziewiętnasty.
I gdyby nie pandemia, to kto wie, możliwe, może, może, tak skromnie powiemy.
Być może. Tak jest.
Duże szanse byłyby, że kolejny tytuł mistrza świata trafiłby też do Adiny. Dlatego, kiedy poprosiliście o One Stroke'a, wiedzieliśmy, kogo zaprosić.
Tak jest. Dzisiaj pokażę Wam, jaka jest moja tajemnica na udanego One Stroke'a.
A ja jeszcze tylko dodam, że kiedy zapytałam Adiny, czy to jest jedna z jej trzech ulubionych technik tworzenia nail artu,
Odpowiedziałam, że jedna z co najmniej dwudziestu.
nie poradzisz. Będzie do nas często przyjeżdżać. Zaczynamy! Tipsy pokryjemy lakierem hybrydowym Freshmaker. Do wykonania zdobień będą nam potrzebne farbki akrylowe w kolorach white, yellow, yellow green, magenta oraz green. Zdobienia wykończymy tip-topem. Do zmatowienia tipsów użyjemy polerki sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia. Zdobienie wykonamy pędzlem One Stroke oraz Master Nail Art zero zero trzy. Tytułem wstępu. One Stroke to jedno z najszybszych zdobień salonowych farbą akrylową, pod warunkiem, że wiemy, jak je wykonać. Zaraz zobaczycie, że wcale nie jest tak skomplikowane, na jakie może wyglądać. W One Stroke'u chodzi o to, aby połączyć dwa kolory, zrobić idealny gradient pomiędzy nimi i wykonuje się to jednym pociągnięciem pędzla, stąd zresztą nazwa One Stroke. Rozpoczynamy od przygotowania miejsca naszej pracy. Będzie nam potrzebny kawałek papieru do pieczenia, plastikowa podstawka i ręcznik papierowy. Zwilżamy ręcznik odrobiną wody, rozkładamy go na płasko na podstawce i na nim układamy wycięty w prostokąt kawałek papieru do pieczenia. Chwilę czekamy, aż papier nabierze wody. Po co nam to całe papierowe, mokre zamieszanie? No a kochani, to jest odpowiednia strategia. Farba akrylowa charakteryzuje się tym, że szybko zastyga, zasycha, wysycha. W związku z powyższym, jeżeli sobie zrobimy taki mokry ręcznik pod spodem, utrzymamy dłużej wilgoć i będziemy mieli więcej czasu na to, żeby pracować produktem. Tipsy matujemy przy pomocy polerki o gradacji sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia. Delikatnie polerujemy śliską powierzchnię tipsa. Tak przygotowane trzy tipsy pokrywamy dwiema warstwami lakieru hybrydowego w kolorze Freshmaker. Każdą z nich utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Zabezpieczamy powierzchnię lakieru tip-topem i utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Po utwardzeniu topu ponownie matujemy powierzchnię tipsa bufferem po całej powierzchni. Dobrze zmatowiony lakier nie powinien się nigdzie błyszczeć. Przemywamy wacikiem nasączonym w cleanerze Wipe Off.
Na przygotowaną podstawkę, a konkretniej na papier do pieczenia, wykładamy kroplę produktów, którymi będziemy wykonywać dzisiejsze zdobienia. Naszymi gośćmi będą farbki akrylowe w kolorach trzydzieści pięć magenta, zero cztery yellow i zero jeden white. Pędzel One Stroke moczymy w naczyniu z wodą, następnie odsączamy go o suchy wacik bezpyłowy. Mieszamy białą farbkę z żółtą i tworzymy pastelowy odcień żółtego koloru. Po wymieszaniu farb ponownie moczymy pędzel w wodzie i wycieramy w suchy wacik. Nabieranie farby na pędzel jest tutaj kluczowe, szalenie istotne, dlatego teraz prosimy o sto procent uwagi, skupienia, koncentracji. Tak naprawdę zaczynając ćwiczenie z One Stroke'iem, w zasadzie ćwiczy się, jak nabrać farbę. Kiedy to już ogarniecie, wszystko pójdzie samo. Dłuższą końcówką pędzla nabieramy kolor, który jest jaśniejszy i ma być zewnętrzną częścią płatka. Krótszym końcem nabieramy ciemniejszy kolor, który wypełni płatek i utworzy efekt cieniowania. Tak przygotowany pędzel rozsmarowujemy najpierw na płasko po papierze z jednej i z drugiej strony. Dzięki temu wytwarza się między nimi trzeci odcień. I teraz jesteśmy gotowi do tego, żeby za chwilę zrobić one stroke'a. Uwaga! Ten moment wycierania, układania farby na pędzlu to jest moment, którego nie można pominąć. Gdybyśmy chcieli bezpośrednio nałożyć sobie farbę na pędzelek i od razu robić one stroke'a, to na pewno by nie wyszło. Nie byłoby ani równe, ani ładne. Mało tego, po prostu nie byłby to one stroke. Pierwszą warstwę malowania płatków rozpoczynamy od postawienia pędzelka pod delikatnym kątem, przesuwając się w prawo. Następnie odwracamy pędzelek na drugą stronę, zachowując przestrzeń pomiędzy płatkami. Kierujemy się w dół i tym sposobem malujemy płatki po kolei. Ruch powinien być lekko pofalowany, wtedy imituje kształt naturalnych płatków kwiatów. Każdy płatek malujemy tak samo, czyli na dwie warstwy, bo dzięki temu wzmacniamy sobie napigmentowanie naszego zdobienia. Jak wiadomo, farbki akrylowej nie utwardzamy w lampie, czekamy aż zastygnie. Kiedy druga warstwa jest gotowa, przechodzimy do malowania mniejszych płatków, które będą rozmieszczone dokładnie w przerwach pomiędzy większymi. Moczymy pędzel i wycieramy w suchy wacik. Nabieramy kolory w ten sam sposób i przechodzimy do malowania na tipsie. Wypełniamy przestrzenie pomiędzy płatkami, ruchy są niezmienne, pracujemy pędzlem tak jak przy malowaniu większych płatków. Również malujemy dwie warstwy dla pogłębienia odcieni kolorystycznych. Bardzo ważna sprawa. W przypadku pracy one stroke'iem czyścimy pędzelek po wykonaniu każdej jednej warstwy. Po pierwsze, nie da się wykonać one stroke'a prawie czystym pędzelkiem. Nie ma takiej możliwości, musi być idealnie czysty. Po drugie, czyszczenie pędzla z zaschniętej farby akrylowej jest osiągalne, ale jest, no umówmy się, upierdliwe, tak mówiąc kolokwialnie. Chodzi o to, że dużo łatwiej i szybciej zrobisz to, kiedy farbka jeszcze nie wyschła. Dlatego po każdej jednej warstwie wkładamy pędzelek do wody, wycieramy o suchy wacik i po problemie. Ostatnim etapem wypełnienia zdobienia jest nałożenie na końcówkę pędzla jasnego żółtego koloru. Krótsza część pędzla znajduje się bliżej jego środka.
Delikatnie dotykamy samym czubeczkiem pędzla, rozpraszając środkowe linie na zewnątrz. Zanim położymy top, upewniamy się, że farba jest sucha. Powinna być matowa. Jeśli jest, nakładamy Tip Top i utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Tak prezentuje się pierwszy tips ze zdobieniem dla początkujących. Przechodzimy do kolejnego etapu, średnio zaawansowanego. W tym celu dokładamy na papier kolor farbki o numerze dwadzieścia dwa Green i mieszamy z trzydzieści pięć Magenta, tworząc głęboki fioletowy odcień. Nabieramy przygotowaną mieszankę na pędzel i na środku tipsa malujemy okrąg. Czekamy, aż wyschnie, widzimy, że kolor stał się matowy, a to oznacza, że jest już suchy. Dookoła okręgu malujemy płatki z tej samej mieszanki kolorów, którą wykonywaliśmy pierwsze zdobienie. Nakładamy kolor na pędzel w omówiony wcześniej sposób i malujemy płatki dookoła fioletowego okręgu. Za każdym razem, kiedy mieszamy kolory, odcień może się delikatnie różnić od tego, co wymieszaliśmy przed chwilką, ale tym się absolutnie nie martwcie, dlatego że w naturze nigdy nie występują dwa identyczne płatki. Wewnątrz kwiatka malujemy mniejsze płatki, umieszczając je w przestrzeniach pomiędzy dużymi. Dokładamy na papier farbkę akrylową numer dwadzieścia trzy Yellow Green. Mieszamy kolor dwadzieścia dwa Green z dwadzieścia trzy, czyli Yellow Green. Nakładamy je na pędzel w odpowiedniej kolejności. Na krótszą stronę pędzla ciemniejszy kolor dwadzieścia dwa, na dłuższą jaśniejszy dwadzieścia trzy. Rozsmarowujemy na papierze z obu stron pędzelka, by utworzyć trzeci odcień i przechodzimy do malowania liści dookoła naszego kwiatka. Liście umieszczamy w pustych przestrzeniach pomiędzy większymi płatkami od zewnętrznej strony. Następnie przez środek domalowujemy łyko liści. Na czysty pędzel nabieramy ponownie odcień głębokiego fioletu, który tworzy środek kwiatka. Ruchem rozpraszającym wewnątrz domalowujemy pręciki. Najpierw ciemną fioletową mieszanką, następnie czyścimy pędzel i malujemy pręciki jasną, pastelowo-żółtą mieszanką, by nadać im głębi. Farby akrylowe warto od czasu do czasu przemieszać wilgotnym pędzlem, ponieważ żeby dobrze się na nich pracowało, one cały czas powinny być wilgotne. Tak prezentuje się drugie zdobienie dedykowane dla tych z Was, którzy już czują pracę z farbami i chcą pójść o krok dalej. Przechodzimy do trzeciego zdobienia. Mieszanką utworzoną do malowania płatków we wcześniejszych zdobieniach malujemy także płatki w trzecim zdobieniu. Poruszamy się ruchem posuwisto cofającym, rozmieszczając je troszkę szerzej na tipsie, urozmaicając ich krawędzie zewnętrzne. Każdy płatek oczywiście pokrywamy dwiema warstwami. Czyścimy pędzel, nabieramy czysty odcień magenta i wypełniamy środek. Mieszamy kolor dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy i od zewnętrznej strony płatków domalowujemy liście, czyli dokładnie tak jak w poprzednim zdobieniu. Łyko domalowujemy cieńszym pędzelkiem Nail Art zero zero trzy. Mniejsze płatki pokolorujemy od wewnętrznej strony, wypełniając puste przestrzenie pomiędzy dużymi. Sprawiedliwie pokrywamy je dwiema warstwami.
Pierwsze namalowaliśmy nieco szerzej, rozmieszczając je na tipsie, aby wewnątrz kwiatka zmieścić trzy warstwy płatków. Trzecie, najmniejsze, malujemy najbliżej środka. Na koniec ruchem rozpraszającym domalowujemy pręciki wewnątrz kwiatka. Najpierw ciemnofioletowym kolorem z naszej mieszanki, następnie czyścimy pędzel i malujemy pręciki jasno-pastelowym żółtym odcieniem, by nadać im głębi. Zmieniamy pędzel na Nail Art zero zero trzy i najpierw jaśniejszą mieszanką domalowujemy większą ilość pręcików, następnie ciemniejszą mieszanką wykańczamy zdobienie. Ostatnim krokiem jest wypełnienie obiema mieszankami wolnej przestrzeni w postaci kilku ozdobnych linii. Tak prezentuje się najbogatsze i najbardziej zaawansowane zdobienie One Stroke dzisiejszego odcinka. Oto wszystkie trzy zdobienia, które dzisiaj przygotowała dla Was Adina. Którego z nich się podejmujecie? Które z nich wykonacie razem z nami? I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie się bawić w One Stroke'a oraz czy są jeszcze jakieś zdobienia, które chcielibyście zobaczyć na tym kanale, a może wolicie tematy bardziej techniczne? Dajcie koniecznie znać. Pamiętajcie, że jesteśmy w każdy czwartek o godzinie siedemnastej, a jeśli zdarza Wam się zapominać, która godzina, który dzień, to tutaj można nas subskrybować, dzwoneczek przypomni. Dzięki za uwagę, cześć!